Dobra. Cześć, witam Cię serdecznie. Jesteśmy na plaży na Wyspach Kanaryjskich. Dzisiaj chciałbym przeprowadzić wywiad i porozmawiam z człowiekiem, który jest młodym człowiekiem, to jest pierwsza rzecz, po to, żeby rozwiać jakieś wątpliwości, ewentualnie wymówki związane z tym, jestem za młody, za stary i tak dalej, na robienie biznesu. Tutaj będą niektóre osoby przychodziły <laughs> w międzyczasie, także nie będzie to wszystko tak ładnie zrobione, jak powinno być, ale to nie o to chodzi.
Then you can make your plan Monday, Wednesday.
Cały czas jesteśmy na żywo i cały czas działamy, nie ma tutaj czasu na opierniczanie się, że tak powiem. I wykażemy tym, że każda osoba, która zaczyna nawet od samego początku, bez żadnej listy, bez niczego, osiąga sukces. Ten człowiek wyprzedził mnie tutaj w konkursie, w pozyskiwaniu partnerów do biznesu. W jednym dniu zrobił naprawdę rewelacyjną robotę. Przedstawiam Ci Rafała Soińskiego, ambasadora najwyższej rangi w naszym biznesie. Cześć.
Cześć, Marcin.
Cześć, witam Cię serdecznie. No i powiedz tutaj naszym, jakby moim subskrybentom, co tutaj było takim kluczem do tego, że zacząłeś w ogóle w internecie zacząłeś działać. Jak to się stało w ogóle?
To jest, ile mamy czasu, bo to jest <laughs> dłuższa historia, że tak powiem.
Dawaj, ile będzie trzeba, to posłuchają. <laughs>
No to zacznę może od tego, pewnego razu wpadłem na pomysł, że po prostu moje życie nie może wyglądać w ten sposób, że dopiero w wieku 60-70 lat, o ile dożyję, mogę sobie podróżować po świecie, przebywać w takich hotelach, jak tutaj jesteśmy i widzimy tak naprawdę tylko takich ludzi i to zazwyczaj nie mówiących w polskim języku, niestety. I stwierdziłem, że no, oprócz wszystkich, większości ludzi, są też ludzie, którzy są tak jak my, młodzi, też podróżują po świecie, jeżdżą fajnymi samochodami, mają duże domy z basenami i tak dalej. Stwierdziłem, coś musi być w tym, że po prostu oni też mogą to zrobić i zaczynali od zera, tak jak ja zaczynałem. I po prostu zacząłem się dowiadywać, jak ci ludzie tak naprawdę to osiągnęli. Okazało się, no, że praca na etacie nie do końca jest fajnym sposobem, żeby osiągnąć zamożność w młodym wieku. No, trzeba robić biznes i poznawać takich samych ludzi, tak, którzy osiągnęli sukcesy. I wtedy wpadła mi taka myśl do głowy, że żeby poznać bogatych ludzi, to może otworzyłbym fundację sportu i po prostu zaczął z nimi rozmawiać. Na pewno byłby to najlepszy moim zdaniem, jaki wtedy miałem możliwość, sposób poznania takich ludzi. No i zacząłem to robić, tak? Założyłem fundację, trwało to 3 miesiące. Zanim założyłem fundację i założyłem swoją pierwszą stronę internetową, w HTML-u pisałem po nocach, po prostu i spędziłem na tym 3 miesiące.
Co ty mówisz?
i przebijaniu się przez całe tam jakieś drogi typu zakładanie tam różnych spraw księgowych, załatwianie i tak dalej. Tragedia po prostu.
A skąd HTML? Znałeś już prędzej, czy mi się...
Nie, tam znalazłem w internecie kurs po prostu <laughs> HTML-u, no i jazda.
Także Google pomaga, Google pomaga.
<laughs> Nastawienie było fajne, no i zacząłem tak działać. I poznałem wtedy człowieka, który był biznesmenem, był osobą, która już zarabia dobre pieniądze. Zaczął udzielać się też charytatywnie, chciał pomagać ludziom i pomagał mi jakby rozwijać fundację. I on zaproponował mi pewną firmę marketingu sieciowego i bardzo zainteresował mnie ten temat. Zacząłem od razu czytać książki na temat marketingu sieciowego, zanim w ogóle zacząłem współpracę z tą firmą. No niestety nie spodobała mi się akurat ta firma, którą on mi proponował, ale zacząłem szukać firmy, która byłaby dla mnie, która odpowiadałaby mi ze względu, po pierwsze chciałem to robić w internecie, oczywiście, tamta firma nie dawała zbytnio takiej możliwości. Poza tym mieć produkt i tak dalej, który mi odpowiadał, tak, który był zgodny z tym, co chciałem robić w życiu. I po prostu zacząłem szukać firmy, znalazłem firmę, później zacząłem szukać ludzi, którzy mogą mi pomóc w osiągnięciu sukcesu. Znalazłem takich ludzi, odezwałem się do nich, skontaktowałem się po prostu poprzez kontakt na Skype'ie, tak? I tak się zaczęła moja przygoda. Było to dokładnie rok temu, tak naprawdę, w styczniu, bo teraz też mamy, który mam dzisiaj, 28, 29?
30 stycznia.
A chyba 14 stycznia zarejestrowałem się do pierwszej mojej firmy i po prostu zacząłem działać, tak? Założyłem swojego bloga, zacząłem pozyskiwać subskrybentów, tam drogą płatną na początku, później budowałem tam, bawiłem się w SEO i tak dalej. No i po tym roku prawie tam współpracuję teraz z bardzo fajną firmą, 7 minutowy trening.
Tak jest.
I po prostu okazało się, że dla najlepszego partnera będzie do wygrania ta właśnie wycieczka, na której dzisiaj tutaj jesteśmy. No i stwierdziłem, że no jak, no kto jak nie ja może to wygrać. <laughs>
No właśnie, bardzo dobre podejście, widzisz? Jak to, jak nie ja, no.
Ale po prostu no, spojrzałem na moją listę adresową. Jedna była tam może 100 kilka osób, ale zapomniałem o niej i nie odzywałem się do tych osób chyba z, nie wiem, z pół roku albo lepiej. Stwierdziłem, że ona pewnie nie zadziała. Miałem jakąś aktualną typu 50 osób, ale stwierdziłem, że no to jest trochę mało osób do tej rywalizacji, więc mówię, trzeba znaleźć sposób, który pozwoli mi zrobić to, zaawansować, zakwalifikować się na tą wycieczkę, po prostu bez listy adresowej. No i okazało się, akurat trafiliśmy tam z Tomkiem, Damianem, z którym współpracuję, trafiliśmy na świetne szkolenie na temat pozyskiwania do biznesu kontaktów z Facebooka.
Było to dla mnie bardzo naturalne, ponieważ cały czas po prostu jestem na Facebooku w kontakcie z moimi znajomymi, poznaję nowe osoby na różnych grupach i tak dalej. I okazało się, że w ten sposób też można po prostu pozyskiwać partnerów do biznesu, tak? Bo tam też są ludzie, tam też są kontakty. I najfajniejsze jest to, że po prostu możemy do każdego napisać i zapytać się: cześć Marcin, co u ciebie słychać?
Dokładnie.
Tak? No Marcin mówi, no fajnie, coś tam, zajmuję się czymś tam, albo nie wiem, właśnie wychodzę, będę jutro, jutro porozmawiamy i tak dalej. I to jest ważne, żebyśmy po prostu nawiązali relację z tą osobą, porozmawiali sobie jeden dzień, później za 3 dni znowu porozmawiać, później za jakiś czas znowu porozmawiać. I są dwie możliwości. Albo ktoś już was zapyta, czym się zajmujecie, powiedzcie coś troszeczkę, tak, o tym. On zapyta was, a powiedz mi więcej, powiedz mi więcej i w ten sposób możecie pokazać, co macie. Ewentualnie jeśli ta osoba sama nie zapytała, to po prostu po 2, 3 dniach, kiedy się kontaktowaliście z tą osobą, zapytajcie, słuchaj, właśnie mam coś fajnego, widzę, że tutaj lubisz na przykład na Facebooku rozmawiać z ludźmi, działać i tak dalej. Powiedz mi, czy nie chciałbyś zobaczyć, jaki mam biznes internetowy, wtedy podać mu linka, czy przedstawić mu po prostu możliwość zarabiania, czy poprosić o numer telefonu, zadzwonić do tej osoby i każdy bez problemu po prostu z wami będzie się chciał skontaktować, tak?
Tak.
Także w ten sposób to zrobiłem, rozmawiałem, nie wiem, ponad setką osób w ciągu tygodnia po prostu, bo no, trzeba było mocno popracować, ale opłacało się, było warto, naprawdę było warto. I to tyle. I to jest moja cała historia po prostu, jaka istnieje, <laughs> jaką przeszedłem. Nie było łatwo, nie powiem wszystkim, że było łatwo, że od razu tak kliknąłem Enter, czyli to, co wiele osób szuka, tak? Czyli tak naprawdę kliknę, tak, magic button, kliknę i zarabiam, tak?
Magic button, tak, magic button. Kliknę i zarabiam, nie?
Ludzie się zapisują, ludzie kupują produkty i wszystko i tak dalej i jest super. No niestety tak nie jest.
Mhm.
Jeśli oczekuje ktoś po prostu, że tutaj za darmo się wygrywa fajną wycieczkę na Wyspach Kanaryjskich, to niestety no muszę was tu rozczarować teraz, ale po prostu, ale wystarczy popracować, tak? Myślę, że łatwiejsze jest poklikanie, popisanie na Facebooku do ludzi niż odśnieżanie dachu na supermarkecie, którym też się zajmowałem.
Też muszą być ludzie od tego, nie?
<laughs> Też się tym zajmowałem i wtedy stwierdziłem, że nie chcę tego robić. Łatwiej jest napisać do ludzi po prostu i porozmawiać z nimi i zaproponować im takie życie, jak my dzisiaj żyjemy. Jest gorąco, fajnie, a nie...
Tak. Tak, ledwo żyjemy normalnie, żeby nagrywać to wideo jest ciężka sprawa, widzicie, że cały czas ludzie przechodzą w jedną i w drugą, koniec świata, ale już nie będziemy przerywać tego wideo.
Także widzicie, że są tu ludzie, to są ludzie, nie małpy, bo niektórzy myślą, że małpy jeżdżą samochodami takimi jak S-klasa, czy tam Ferrari, czy Porsche, tak? To są zwykli ludzie, którzy gdzieś tam robią coś innego, niż nam się wydaje, robią coś innego pod względem finansowym, efektywnego pod względem finansowym. Tak jak widzicie, młody człowiek, tutaj 24 lata, tak? W tym roku?
No, skończę w marcu.
20, skończy dopiero 24 lata. <laughs> Chciałbym być w tym wieku. <laughs> Ja już 27 w tym roku, ale to i tak nie jest źle. Tutaj są ludzie 40 lat i dopiero zaczęli. Także o co chodzi? Chodzi o to, żeby podjąć decyzję. Tak jak widzicie, on nie miał żadnej listy, tak? Nie miał żadnego doświadczenia. Zobaczył, że jest taka możliwość, zrobił to, co trzeba w danym momencie, co jest konieczne do zarobienia pieniędzy, do wygrania konkursu. No i tak wyszło, a nie inaczej, tak? Wprowadziłeś 24 osoby w jeden dzień, tak?
Tak, dokładnie, tak wyszło.
Oczywiście wiadomo, że jeśli mówimy o jednym dniu, to jest w cudzysłowie, tak? Żeby ktoś to nie fiksował się w tym temacie, że 24 osoby w jednym dniu bez niczego. To trzeba przejść cały proces, tak? To oni muszą być odpowiednio przygotowani, to musi być wszystko ładnie tak zapalony ten rynek, podgrzany, nie? Żeby później tylko ewentualnie przycisnąć ten przycisk, ale już w ostatnim momencie przycisnąć, nie? Także to była sytuacja taka, że ja sobie wprowadzałem codziennie jedną, dwie osoby, mówię, okej, wystarczy, miałem 6-7 osób, a tutaj zaraz dostaję petardę, facet wygrał 24 osoby w jeden dzień, także kosmos generalnie. No ale rzeczywiście tak jest i wiecie co, można zacząć od niczego, tak jak ja zaczynałem od niczego, bez niczego, tak samo robił to Rafał bez niczego i bez listy wygrał konkurs, tak, jest wśród liderów, jest ambasadorem, czyli najwyższą ma rangę tutaj w tym biznesie, najmłodszym chyba nawet na świecie, tak mi się wydaje, co?
Nie wiem, nie znam takich statystyk, ale...
Nie wiem, ale tak mi się wydaje, że najmłodszy na świecie, tutaj też nie chciałbym naciągać, ale myślę, że tak, a najpewniej najszybszy na świecie, o może tak, nie? Także tak to wygląda. Powiedz mi jeszcze, co ciebie nauczyła jakby no, ta kariera sportowa, którą miałeś, bo tutaj akurat Rafał był jednym z czołowych zawodników w Polsce, jeśli chodzi o kajakarstwo. Please, okay, be free. <laughs> Jakie po prostu, jakbyś miał takie cechy lidera tego, to co cię popchało do tej wygranej, co byś mógł wynieść i powiedzieć, że ze sportu to akurat przeszło na ciebie?
Znaczy na pewno w zasadzie w marketingu jesteśmy tak naprawdę na początku jesteśmy zawodnikiem.
Mhm.
Mamy swojego trenera, który nas uczy, mówi nam, co mamy robić. To jest bardzo fajne, bo samemu w pojedynkę jest ciężko.
Mhm.
Jako zawodnik najważniejsza moim zdaniem cecha i w sporcie, i w biznesie to jest wytrwałość. I tutaj i sport, i po prostu i biznes uczy mnie tego samego, wytrwale, tak? Jeśli mamy odpowiednią wytrwałość, jeśli zostaniemy w biznesie przez pół roku, przez rok, przez 2, 3, 5 lat, tak? Najwięksi liderzy po prostu w branży często przez 4-5 lat nie odnosili żadnego sukcesu, ale wiedzieli, że po prostu gdzieś jest ta ich droga, ich ścieżka do kariery i kiedy trafiali na nią, to po prostu nagle odnosili jakieś spektakularne rzeczy, tak? Odnosili jakieś niewiadome sukcesy.
Mhm.
Tak samo w sumie było w moim przypadku, kiedy znalazłem tą drogę Na Facebooku, tak? Wtedy dopiero wystrzeliła moja kariera. Więc wytrwałość, którą po prostu ciągnąłem ten biznes cały czas, przez cały rok i na koniec po prostu było zwieńczenie kariery, można tak nazwać, tego podsumowanie tego całego roku. I w sporcie tak naprawdę jest tak samo. Nie byłem zawodnikiem, który od razu odnosił nie wiadomo jakie sukcesy, gdzie przy mnie trenowali zawodnicy, którzy od razu byli mistrzem Polski przez 3 lata i nagle kończyli trenować jako młodzi zawodnicy.
Mhm.
Ja cały czas dochodziłem po prostu do odpowiednich wyników, tak? Cały czas trenowałem, wiedziałem, że po prostu mogę, że uda się, jeśli będę to robił, że nadaję się do tego, wierzyłem w to cały czas i po prostu także wiara i wytrwałość cały czas po prostu. Oczywiście nie wystarczy wytrwać, wiadomo, trzeba pracować, to też jest bardzo ważna rzecz, ale mówię, wytrwałość, wytrwałość, wytrwałość i dążenie do tego swojego celu.
Mhm.
Najważniejsze, jeśli patrzeć na tego zawodnika, czyli osobę, która zaczyna, a jeśli patrzeć na trenera, czyli osobę, która no, jest już coachem, mentorem, sponsorem i inne takie nazwy, myślę, że ważne jest na pewno zrozumienie tego, że ktoś zaczyna, że nie będzie od razu nie wiadomo jakich efektów osiągał. Też trzeba wytłumaczyć tej osobie, żeby ona potrafiła wytrwać, tak?
Mhm.
Czyli tak naprawdę taka częściowo psychologia, tak? Nie tylko te rzeczy takie, które są typowo techniczne, nauczyć kogoś, ale też wytłumaczyć mu, tak? Że musi poczekać i tak dalej, że warto rozmawiać z tą osobą, komunikatywność, nie?
Mhm. Czyli tak naprawdę to, co mówisz, to znaczy wiadomo, no, to są słowa kluczowe, wytrwałość, dążenie do celu i tak dalej, ale cała tak naprawdę, znaczy 90% pracy to jest za sceną, to znaczy odbywa się za sceną, za kulisami, ludzie tego nie widzą, nie? Tak samo u ciebie może tak być, że robisz coś. Okej, no problem. <laughs> Ludzie tego nie widzą, odbywa się to zupełnie za kulisami, a później jest ten strzał i zazwyczaj bardzo dużo osób po prostu kultywuje ten strzał i wiele osób myśli, że to odbyło się jednego dnia. Zupełnie to jest nonsens, tak? To jest tak samo, jakbyśmy wzięli jakiegoś pięściarza zawodowego i tak dalej, zapytali, ile potu łez on wylał na tych treningach, żeby po prostu to wszystko zrobić, tak? Także dużo ludzi chce po prostu mieć ten sukces, ale nie chce zapłacić ceny za ten pot i łzy. A to niestety trzeba zrobić, tak? No nie ma innej możliwości. No i do tego cię zachęcam. Co jeszcze mógłbyś powiedzieć, Rafał, tutaj wszystkim, co...
Taki na podsumowanie to, co właśnie powiedziałeś, że tak naprawdę sukces to jest proces, a nie wydarzenie.
No? O.
Wiele osób po prostu myśli, że to jest wydarzenie, tak? O, on wszedł i nagle boom, tak? To jest proces, tak?
Mhm.
Uczymy się, uczymy, uczymy, uczymy i nagle po prostu się okazuje, że to wszystko, co po prostu przeszliśmy, cały proces, na końcu daje duży wynik i wszyscy skupiają się na tym wyniku, tak?
Mhm.
To samo co wszyscy wielcy sportowcy, biznesmeni mówią o tym.
Dokładnie.
Michael Jordan też nagrał takie fajne wideo, w którym mówi, że wszyscy widzieli jego rzuty na treningu, tak? Na zawodach, w meczu, gdzie trafiał ileś razy, nie? Ale nikt nie widział tego, że on nie trafił do kosza ponad ileś milionów razy, tak?
To jest klucz, tak. Dużo osób dzisiaj chciałoby być Leo Messi, dużo osób chciało być Ronaldo, ale nie chcieliby tak trenować i poświęcić tyle czasu, co on. No ale to tak się nie da, tak? Jedno z drugim musi łącznie być, po prostu jakbyśmy zobaczyli, oni czasu poświęcają na to, żeby stać się tymi najlepszymi, poświęcają więcej czasu niż ci przeciętni, no to wiele osób nie chce zapłacić tej ceny i dlatego no nie mają takich efektów, rezultatów. Także tak to wygląda. No to ja, Rafał, Ci życzę wszystkiego dobrego. Dziękuję Ci za ten wywiad. Ja cieszę się, że mam takiego sponsora, bo jestem u niego w strukturze nie bezpośrednio, ale jestem u Ciebie, prawda?
Tak.
No właśnie, także mam od kogo czerpać przykład, od młodszego człowieka. Okej, go on. Okej. Nie ma, po prostu, no jest to człowiek, który, no mówię, jest młodszy ode mnie, a mogę się od niego uczyć, także nie ma żadnych wymówek. Czy jesteś za stary, czy za młody, nie ma po prostu tutaj innej opcji. I tak samo mówię tutaj do mojego brata teraz, tak, bo on zawsze mówi, jest w wieku 24 lat i zawsze mówi, no dobra, ale ty masz listę, ty zacząłeś i tak dalej. Bzdura, tak? Ja nie miałem na samym początku nic. Zacząłem od tego, no, pierwszego strzału, tej pierwszej decyzji i właśnie ta decyzja determinuje dalsze sukcesy. Tak jak widzicie, jesteśmy tutaj w takim pięknym miejscu z ludźmi naprawdę konkretnymi, polskimi marketerami, tak samo jeszcze jest dwóch założycieli tego biznesu. W tym roku co najmniej jeszcze 2-3 takie wycieczki będą. Mam nadzieję, że będziesz z nami tutaj. Porozmawiasz z Rafałem, zobaczysz jak to jest, co i jak. Porozmawiamy, spotkamy się. No i do zobaczenia na plażach świata, nie?
Hej!
Trzymaj się, cześć. Dzięki.